Gdy wejdziemy na Geoportal, wpiszemy gmina Bielsk, to możemy tutaj zobaczyć, jak wyglądają granice poszczególnych wiosek w naszej gminie. Co prawda te obwody, obręby ewidencyjne nie zawsze się z granicami miejscowości pokrywają, no ale w przypadku naszej gminy wygląda na to, że tak właśnie jest. I tak na przykład Bielsk wygląda jak takie duże, trochę niekształtne serce. Cekanowo to taka duża litera W. Przy okazji tutaj taka ciekawostka, mało kto wie, że jak się jedzie na Sierpc z Bielska 560, to też się przejeżdża przez Cekanowo. Strusino wygląda jak prostokąt, Tubice jak taki, nie wiem, lecący gołąb czy jastrząb. Zakrzewo to taka miniaturka USA. Ale najciekawiej to chyba wygląda Józinek, taka jakby litera L. W ogóle część pionowa, część pozioma, takie połączone takim bardzo wąskim łącznikiem. To chyba wygląda w ogóle w naszej gminie najciekawiej. Ogólnie polecam na geoportalu sprawdzić, jak wygląda wioska, w której mieszkam, bo naprawdę niektóre mają bardzo fantazyjne kształty. Tymczasem zapraszam na nowy film, właśnie w którym wybiorę się do Józinka. Dzień dobry, dojeżdżamy do Józinka, jesteśmy jeszcze na końcu Gilina, konkretnie tu jest granica czterech wsi, bo tu jest Gilino, Leszczyn Szlachecki, Ciachcin i właśnie Józinek. To na razie jadę polną drogą między Gilinem a Leszczynem. Pewnie zaraz spróbuję tu się gdzieś zatrzymać na zdjęcia. Kolejny dzień, strasznie wieje, zawsze mam pecha, że jak chcę kręcić film, to musi wiać i wtedy nie ma sensu kręcić filmu na zewnątrz samochodu, bo zwyczajnie w mikrofonie słychać tylko i wyłącznie same szumy. Jeśli chodzi o historyczny rys Józinka, to początki sięgają drugiej połowy XVIII wieku, kiedy niejaki Józef Szczyt wykupił kawałek Leszczyna Szlacheckiego, południowe i zachodnie części i ten jego majątek, folwark, który tu powstał, został właśnie nazwany jako Leszczyno Szczyt, Leszczyn Szczyt, ewentualnie jako Józinek i ta ostatnia nazwa się przyjęła. W Józinku ponoć oprócz folwarku była również cegielnia w XIX wieku, tak przynajmniej podaje Słownik Geograficzny Królestwa Polskiego, ale gdzie się znajdowała, co produkowała, w którym miejscu, no wiadomo, że cegły, ale co dokładnie produkowała, tego niestety Nie wiem i nie wiem, czy ktokolwiek wie. Jeżeli ktoś z Państwa zna dokładniej historię miejscowości, to bardzo proszę o jakiś komentarz, o jakieś informacje dodatkowe. Tu jestem w północnej części, można powiedzieć na górze tego L, co pokazywałem na geoportalu. No ale nie wiem, czy tu jest coś ciekawego, co można by było ująć. Zaraz tu skręcę w drogę, którą jeszcze nigdy nie jechałem ani samochodem, ani nawet rowerem, ani nie szedłem pieszo. No i tą drogą mam niby dotrzeć bardziej na południe, tam bliżej granicy z Ciachcinem, tam niedaleko cmentarza starego w Ciachcinie, co już miesięcy temu tam nakręciłem film. Może uda mi się zrobić jakąś kompozycję z tymi słupami elektrycznymi. One może fotogeniczne nie są, ale ja tego typu technologię zawsze lubiłem, zwłaszcza że to jest linia dosyć ciekawa w skali kraju, bo to jest linia o mocy 400 kV. Normalne takie żelazne linie najwyższego napięcia, one mają zwykle 110 kV, czasem 220, te mają 400 kV. To jest ważna w skali kraju linia przesyłowa, która tam biegnie przez Grudziądz. Jak czasami jeżdżę do Tucholi, bo tam też często z różnych przyczyn jeżdżę, no to tą linię przynajmniej dwa razy jeszcze po drodze mijam też. Zdjęcia robię akwą, którą pokazywałem już pod koniec zeszłego odcinka. Jest to miechowa Agfa Isoletta 1 z początku lat 50. Dodatkowo mam tutaj w torbie filtr żółty i ten filtr żółty zamocowałem, w sumie nie zamocowałem, ale trzymałem przed obiektywem, dzięki temu zrobi się lepszy kontrast nieba. Do tego mam film Ilford HP5, o którym jeszcze dzisiaj postaram się więcej opowiedzieć. Dobrze, póki co jadę dalej. Dojechałem do drogi Ciachcin-Józinek. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo trzeci odcinek mojego wideoblogu, w którym opowiadałem o kolei w gminie Bielsk. Zarówno o tej linii Sierpc-Płock, co przebiega przez Pęszyno, ale także o meandrującej przez Kleniewo, Smolino, tej Leszczyno-Józinek wąskotorówce. I właśnie tutaj na tej drodze widzę jakieś ślady torów. Takie mam wrażenie, zaraz tam pójdziemy i zobaczymy. A zaraz obok jest figurka, którą fotografuję akwą. Nie, to chyba jednak ktoś tu przepust robił. To nie jest jednak ślad wąskotorówki, ale ona właśnie gdzieś tutaj meandrowała.
Tu pojedziemy kawałek do przodu, tu jest zaraz przystanek autobusowy. Ja bardzo lubię przystanki autobusowe fotografować. Kto mnie zna, ten o tym wie. Akurat jest tutaj skrzyżowanie z drogą Smolino... Czego mi piszczysz? Smolino-Goślice. I dalej pojedziemy prosto do kolejnej części Józinka. Już oczywiście, jak można się łatwo domyślić, jesteśmy już w tej części Józinka, w tym można powiedzieć dolnej części L. Za moimi plecami ta figurka, którą fotografowałem, jest niejako figurką graniczną. Za nim są jeszcze dwa czy trzy gospodarstwa w Józinku, a dalej już jest Ciachcin. Pewnie już nieaktualny dawno. Ta. Ważny od 21 czerwca 2009. Nie napisali do kiedy, no ale na pewno już nieaktualny. Bo to jeszcze PKS Płock. Jeszcze nawet nie Mobilisa. Mobilisa już przecież kawałek czasu ładny nie ma. O, tu jaki dorodny pajączek, krzyżaczek. Tu jest jakaś hydrofornia. Ale no ja tu nie chciałbym wchodzić, bo tu widać jest ochrona i no żeby tutaj po prostu się nie narazić komuś, żeby też mnie nikt nie oskarżył o to, że nie wiem, próbuję skazić wodę czy coś takiego, więc tutaj wchodzić z aparatami, pozwólcie Państwo, nie będę. Tutaj nie wiem, pod słońcem może słabo widać, ale tu jest taki nasyp porośnięty krzakami. Tak i tak, drodzy Państwo, to jest właśnie pozostałość, jedna z pozostałości po kolejce wąskotorowej buraczanej. Po raz kolejny odsyłam już do odcinka trzeciego o kolei w gminie Bielsk. Tam dużo więcej jaśnie o tym powiedziałem. No ale dojechałem wtedy tylko do Leszczyna Szlacheckiego, tutaj jeszcze nie trafiłem. Tak więc to można powiedzieć, że tak w uzupełnieniu właśnie tutaj dalej ta linia biegła. I tu dalej w Męczeninie zdaje się była jakaś stacja, że tak powiem, punkt zbiorczy i tam też się te linie łączyły chyba z linią, która szła w kierunku bodajże Małej Wsi, bo tam też cukrownia była. Dokładnie już nie pamiętam. Mam gdzieś te mapy, muszę sobie przypomnieć. Zrobiłem dotąd przynajmniej kilka zdjęć z tym krzyżem i słupem wysokiego napięcia w roli głównej. No ale chyba jednak jeszcze jedno takie zdjęcie nie zawadzi. Postaram się trochę inaczej tylko to skomponować.
I tu się już Józinek kończy powoli i wraz z nim kończy się gmina Bielsk. No nie wiem, poszukam jeszcze jakiegoś miejsca, może jeszcze jakieś zdjęcie postaram się zrobić. Jeszcze 3 klatki mi zostały w sumie w akwie. Robienie zdjęć w Józinku już zakończyłem, ale z racji jeszcze tego, że mam 2 klatki wolne w akwie, to skoczyłem jeszcze na Koźnicę, w północną część Goślic, taką polną drogę. Tu może jeszcze ze dwa zdjęcia zrobię i tenże błonę wypstrykam do końca. Z czarno-białych materiałów światłoczułych, którymi dotychczas fotografowałem, Ilford HP5 jest najlepszym materiałem, przynajmniej moim zdaniem. A fotografowałem i czeskimi Fomami, i Kodakiem, i różnymi Ilfordami. Ilford HP5 dla mnie jest bezkonkurencyjny. Pamiętacie Państwo film z zeszłego roku z Ciachcina, ze Starego Cmentarza? Tam też właśnie robiłem na tymże Ilfordzie, tylko że na filmie małoobrazkowym w Zenicie. Tu akurat jest średnioformatowa błona. Tu akurat ta szpulka, to są dokładnie te zdjęcia Józinka i Goślic, które przed chwilą zrobiliśmy. A tu w kartonie mam już następne opakowanie, które jeszcze dzisiaj wypakuję i założę ponownie, też do akwy. Negatyw już schnie. Tu mamy to pierwsze zdjęcie ze słupami. Tutaj mamy figurkę na granicy Józinka i Ciachcina. Tu mamy przystanek. Tu też mamy przystanek. Tu mamy hydrant. I tu mamy dwa zdjęcia z Goślic. Wygląda na to, że przystanek oraz zdjęcie z krzyżem i słupem naświetliłem na jednej klatce. Ogólnie negatyw jest dosyć prześwietlony, no ale czasami trudno to wszystko tak wyliczyć bez światłomierza. Ja to po prostu mierzę na zasadzie Słońce 16. Kiedyś może opowiem o tej zasadzie mierzenia światła w aparatach bez światłomierza. O, tu mam jeszcze zdjęcia niepowiązane z Bielskiem, tu jest z Płocka. I tu kilka ujęć takiego stojącego w środku pola na miedzy krzyża w Dziarnowie pod Proboszczewicami.
Ja osobiście właśnie lubię ten Sagoit Forda HP5, między innymi dlatego, że ma dużą rozpiętość tonalną, nie jest zbyt kontrastowy. Dzięki temu takie różne błędy w naświetlaniu on bardzo wybacza. Zresztą z dwojga złego negatyw lepiej prześwietlić niż nie doświetlić. Można wtedy dużo z tego prześwietlenia jeszcze wyciągnąć. W fotografii cyfrowej zasada jest odwrotna. Lepiej nie doświetlić niż prześwietlić, no bo jak się prześwietli, to dochodzi do przepaleń. Niedawno, korzystając z coraz dłuższych wieczorów, ponownie uruchomiłem powiększalnik i zrobiłem trochę odbitek. Tutaj, jak widzicie Państwo, są te z bielskim kościołem. Wszystkie odbitki pochodzą z negatywów Orwo przeterminowanych już wiele lat. Tutaj widzimy cztery odbitki z zimy. Tutaj te dwa. I tutaj to są pierwszy atak, to był pierwszy atak zimy w styczniu tego roku. Zima w tym roku była bardzo ładna, no ale i pierwszy atak w zasadzie takie pierwszy solidniejszy opad śniegu to był, nie, w grudniu też był, ale taki naprawdę mokry śnieg, kiedy się zrobiło prawdziwie białość, tak już zimowo, chciałoby się powiedzieć świątecznie. To był początek stycznia. Wtedy zrobiłem to zdjęcie kościoła z umiejscowionym na pierwszym planie jednym z krzaków na bielskim tym placu, czy tam parku, jak zwał, tak zwał. Dwie odbitki tutaj są mniej więcej na format kwadratowy, czyli tak oryginalny, tak jak negatyw był. A tutaj dwie kolejne, trochę są, można powiedzieć, wykadrowane, są 24 na 30, więc taki format prostokątny. Zrobiłem ogólnie trzy te odbitki, ale jedna już znalazła swojego nabywcę. Tutaj widać trochę, że ten mój powiększalnik niestety nierównomiernie naświetla. Prawdopodobnie przyczyną tego jest to, że nie ma mlecznej żarówki, tylko ma żarówkę w środku zwykłą, no i ona tak nierównomiernie świeci i to jest tego przyczyna. Tu jeszcze dwa zdjęcia z Bożego Ciała 2019. To było ostatnie Boże Ciało ulicami Bielska. Mam nadzieję, że w przyszłym roku już wszystko będzie tak jak dawniej i znowu cały korowód procesyjny ruszy przez Bielsk, jak to było zawsze. Tu jedna odbitka jest kompletnie nieudana, druga trochę lepsza. Więc tak to wygląda. No oprócz tego, że jestem w terenie, robię negatywy i te negatywy skanuję, to jednak część z nich również Rzucam cały czas na powiększalnik, chociaż niestety ten mój powiększalnik Krokus, no, przysparza wiele problemów. Są z nim ciągle jakieś kłopoty, a to opada cała czołówka, a to nie chce ostrzyć i tak dalej, i tak dalej. Także to jest, no niestety, obsługa jego to jest męczarnia. Niemniej, no, muszę podziękować pewnemu panu z Bielska, który mi 3 lata temu ten sprzęt podarował, chcąc w ten sposób wspomóc moją stronę Gminy Bielsk w fotografii. W sumie to miałem się już tym nie chwalić, ale tu jeszcze zrobiłem też dwie inne odbitki niezwiązane zupełnie z gminą Bielsk. Tu jest dość odbitka z dosyć starego zdjęcia, no nie tak starego, jakby to można było wnioskować po tym, co jest na zdjęciu. To jest foto z 2018 roku, gdy pociąg specjalny Sawa przejeżdżał przez Sierpc, ciągnęła ten pociąg lokomotywa OL 4969. Takie same parowozy jeszcze do lat 90. stacjonowały i jeździły w Sierpcu. A to jest zdjęcie sprzed miesiąca, z września, Jezioro Sębeńskie po drugiej stronie Wisły. I to jest już negatyw zrobiony tą akwą miechową, którą też fotografowałem w tym dzisiejszym odcinku Józinek. To tak już trochę, no, już tak, taka ciekawostka, wykraczając poza granice naszej gminy. Dwa ogłoszenia na koniec. Po pierwsze, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to we współpracy z jedną z gminnych jednostek niedługo ruszę z pewnym projektem dla osób z naszej gminy zainteresowanych fotografią oraz przyrodą. To taka pierwsze ogłoszenie. Na razie nie chcę mówić, co to będzie i czy to w ogóle się odbędzie i od kiedy, bo sam tego do końca jeszcze nie wiem, ale bardzo proszę śledzić dokładnie moją stronę Gmina Bielsk Fotografii, bo oczywiście tam informacje się od razu ukaże, jak już będzie wszystko wiadomo co i jak. A druga sprawa jest taka, że na ten rok 2021 planuję jeszcze dwa odcinki wideoblogu. Na początku listopada ukaże się odcinek numer 12. Tam w tamtym odcinku porobimy trochę zdjęć wielkim formatem miechowym. Oraz planuję taki podsumowujący niejako odcinek na grudzień, mniej więcej na czas przed Bożym Narodzeniem. A w tym odcinku to byłoby już na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim fanom mojej strony, wszystkim, którzy obserwują mnie na YouTubie, mój kanał zkm2o3. No i tak jak już mówiłem, do zobaczenia na początku listopada.